Cześć, dzisiaj mam dla Was unboxing o kostce Guanlong od Moyu. No dobra, to otwieram paczkę. Mamy kostkę, paragon. Mamy taką kostkę. Tutaj no, pudełko ogółem. No to przejdźmy do rozpakowania pudełka. O, tutaj mamy instrukcję. Po chińsku to się nie przyda. No, na pierwszy rzut oka kostka rusza się bardzo dobrze. Wiem. Jest naoliwiona, nasmarowana. Dobra, to budowa. Tutaj mamy krzyżak pospolity taki. Mamy bok normalny. Jeszcze wam pokażę. O, róg mam. No. Na pewno pobawię się tą kostką, jest bardzo fajna. No, to cześć.